Joe jest samotnym mężczyzną, który od początku apokalipsy zombie żyje w bunkrze pod swoim domem. Jedyną rzeczą, która sprawia mu radość, jest oglądanie starych meczów piłkarskich, w których kiedyś grał, oraz jego pies Gali, najlepszy i jedyny przyjaciel. Dbając o niego, Joe regularnie wychodzi na powierzchnię, by pies mógł się załatwić i zaczerpnąć świeżego powietrza. Te wyprawy są bardzo niebezpieczne, dlatego zawsze zakłada kamizelkę kuloodporną i nosi składany nóż. Pewnego wieczoru stary pies nalega na spacer, więc Joe decyduje się opuścić bezpieczny bunkier mimo ryzyka. Gdy tylko wychodzi na zewnątrz, otacza go grupa wygłodniałych zombie. Joe broni się prowizorycznymi pułapkami z ostrych przedmiotów, ale kilka potworów przedostaje się przez jego obronę i gryzie Gallia. Choć udaje mu się zabić wszystkie trupy, traci swojego jedynego przyjaciela i jest zdruzgotany. Po pogrzebaniu psa Joe traci ostatnią rzecz, która dawała mu szczęście. Czuje się całkowicie samotny, oglądanie meczów ani rozwiązywanie krzyżówek już go nie cieszy. Uświadamia sobie, że zaczyna tracić rozum z powodu izolacji i przypomina sobie o starej przyjaciółce Sandrze, z którą utrzymywał kontakt przed apokalipsą. Joe i Sandra byli jedynymi, którzy wierzyli, że coś takiego może się wydarzyć i przygotowali się na to z wyprzedzeniem. Ona również zbudowała szron blisko swojego domu, a z czasem zakochali się w sobie, rozmawiając online, choć nigdy się nie spotkali. Zdeterminowany, by to zmienić, Joe gromadzi zapasy, mapę, broń i swoją elektryczną motocyklową maszynę, by wyruszyć w niebezpieczną podróż liczącą ponad tysiąc kilometrów. Już pierwszego dnia wpada na kolczatkę rozłożoną na drodze, opony pękają, a motocykl zostaje zniszczony. Gdy bada okolice, wpada w kolejną pułapkę. Zbliża się do niego zombie zaplątany w sieć, lecz nieznajoma kobieta zabija potwora i oferuje mu pomoc. Joe jej nie ufa, więc kobieta, Eve, prosi, by założył kajdanki, aby nie stanowił zagrożenia. Eve również chce opuścić swój szron i zastawiła pułapki, by zdobyć motocykl Joe'a. Planowała go porzucić i ruszyć dalej, szukając swojego męża, lecz motocykl ma specjalną blokadę, którą tylko Joe potrafi odblokować. Eve proponuje więc wspólną podróż, w której Joe będzie kierowcą. Nie ufa mu i przez cały czas celuje do niego z broni, zmuszając go do pozostania w kajdankach, nawet gdy musi skorzystać z toalety. Joe ignoruje jej próby rozmowy i słucha muzyki w słuchawkach, pozostając zakuty dla spokoju Eve. Wieczorem zatrzymują się w lesie i Eve czyta jego osobisty dziennik. Zrozumiawszy, że Joe jest dobrym człowiekiem, zaczyna mu ufać. Z czasem ich komunikacja się poprawia, zwłaszcza po nocy, gdy zostają otoczeni przez grupę zombie. Działając jak dobrze zgrany zespół, wspólnie odpierają atak nieumarłych. Po tym zdarzeniu Eve zdejmuje mu kajdanki i między nimi zaczyna rodzić się zaufanie. Joe pozwala jej nawet prowadzić motocykl. Tego wieczoru zatrzymują się w opuszczonym hangarze i dzielą się opowieściami o swoim życiu. Eve przyznaje, że szuka swojego byłego męża Stevena, mając nadzieję, że wciąż ją kocha. Okazuje się, że Eve zmierza do pobliskiego miasteczka i może pomóc Joe'owi znaleźć dom Sandry. Po przeczytaniu ich listów i dzienników, podaje mu dokładne współrzędne domu, którego szukali. Ich radość nie trwa długo, ponieważ ktoś kradnie motocykl Joe'a. Złodziej zostawia w zamian małą owcę. Nawet w tej sytuacji Eve zachowuje optymizm i przywiązuje się do zwierzęcia, co irytuje Joe'a. Obwinia ją o kradzież i między nimi wybucha kłótnia, po której się rozstają.
Eve odnajduje dom swojego byłego męża i znajduje obraz przedstawiający ją samą. Uświadamia sobie, że naprawdę ją kochał, mimo gniewu na innych płótnach, na jej portrecie ukazał ją jako piękną kobietę. Byłoby to dla niej szczęśliwe zakończenie, gdyby nie fakt, że mąż zniknął bez śladu i prawdopodobnie nie żyje. W tym czasie Joe dociera do domu Sandry i zauważa kamerę bezpieczeństwa. Używa hasła, by poprosić ją o wpuszczenie i ukrywa się tuż przed tym, jak otaczają go zombie. Spotkanie z Sandrą jest dla obojga zaskoczeniem. Ona również przeżyła ponad czterysta dni samotnie w bunkrze. Sandra częstuje Joe'a ciastkiem, lecz zawiera ono składnik, który odcina go od rzeczywistości. Nie jest to żart ani zabawa, tylko sposób na jego osłabienie. Sandra, odizolowana przez tak długi czas, oszalała i stała się seryjną morderczynią polującą na mężczyzn. Wiąże Joe'a i zabiera jego zegarek jako trofeum, jedno z wielu pamiątek po swoich ofiarach. Dźga go nożem w klatkę piersiową, ale ratuje go amulet, który wcześniej dała mu Eve. Joe próbuje uciec, lecz bezskutecznie. Jego szanse na przeżycie pojawiają się dopiero wtedy, gdy Eve odnajduje dom Sandry i znajduje się tuż nad bunkrem. Sandra związanego i zakneblowanego Joe'a wita Eve i zaprasza ją do środka, udając normalną. Częstuje ją tym samym ciastkiem z narkotykiem, ale Eve nic nie czuje, bo jej organizm jest już przyzwyczajony do takich substancji. Sandra atakuje ją nożem, jednak Eve się broni i kontratakuje. Znajduje i uwalnia Joe'a, który w samoobronie zabija Sandrę. Chwilę później kobieta przemienia się w zombie i ponownie atakuje, lecz Joe i Eve zamykają ją w bunkrze. Zrozumiawszy, że naprawdę się zaprzyjaźnili i że nawet w tym przerażającym świecie może istnieć coś pięknego, Joe i Eve wyruszają razem w nową przygodę. Blair jest nadmiernie wymagającą właścicielką firmy ubezpieczeniowej, która nieustannie krytykuje swoich pracowników za najmniejsze błędy. Szczególnie irytuje ją administratorka Giną, która często ignoruje polecenia i podchodzi do pracy z brakiem odpowiedzialności. Tymczasem w mieście wybucha chaos, lecz Blair nalega, by wszyscy dalej pracowali, uznając to za idealną okazję do sprzedaży wysokozyskownych polis i zarobienia jeszcze większych pieniędzy. Podczas gdy Giną i reszta personelu sumiennie wykonują polecenia, Blair postanawia uciec z miasta wraz ze swoim narzeczonym. Kierują się na wyspę, wierząc, że tam przeczekają zamieszki w Atlancie. Po drodze zatrzymują się na stacji benzynowej, gdzie okazuje się, że nie ma już paliwa i muszą czekać. W tym samym czasie pojawia się Giną, całkowicie ignorując polecenia Blair. Wściekła Blair konfrontuje się z nią, lecz ostatecznie podczas kłótni po prostu ją zwalnia. Giną nie przejmuje się tym, aż do chwili, gdy zauważa zombie w samochodzie starszej kobiety. Uświadamia sobie, że ostrzeżenia jej brata były prawdziwe i że w mieście właśnie rozpoczęła się apokalipsa zombie. Decyduje się więc porwać cysternę z paliwem. Uzbrojona w strzelbę, żąda kluczyków i ignoruje rozkazy agentów F B I. Nagle słychać krzyk kobiety, zombie wbija jej zęby w szyję. Rozpoczyna się walka o przetrwanie. Agent odbiera Ginie strzelbę, lecz kierowca ciężarówki rzuca się na niego. Zabłąkana kula trafia w zbiornik paliwa, powodując ogromną eksplozję, w której giną wszyscy. Chwilę później Giną i Blair znajdują się z powrotem w biurze ubezpieczeniowym. Pamiętają wszystko, co się wydarzyło i odczuwają lekkie déjà vu, ale starają się o tym nie myśleć, traktując to jak koszmarny sen lub halucynację. Blair ponownie próbuje uciec z miasta i znów trafia na stację, gdzie spotyka Ginę z tą samą strzelbą. Chcąc ją uprzedzić, Blair ostrzega agenta przed próbą kradzieży cysterny i zauważa na jego ramieniu ślad po ugryzieniu. Uświadamia sobie, że zaraz zamieni się w zombie. Gdy pierwszy potwór atakuje, Giną porywa ciężarówkę, ale Blair staje jej na drodze, by nie przejechała swojej szefowej. Giną skręca i rozbija się. Z powrotem w punkcie wyjścia obie kobiety uświadamiają sobie, że utknęły w pętli czasu. Blair chce rozmawiać i zaplanować następny ruch, ale Giną odmawia współpracy.
Obiecuje, że nie powtórzy wydarzeń i nie wróci na stację, lecz kilka godzin później ponownie atakuje kierowcę cysterny, żądając kluczyków. Kiedy agent próbuje odebrać jej broń, Giną przypadkowo strzela i zabija kierowcę. Cysterna zaczyna się toczyć z synem agenta w środku, więc obie kobiety rzucają się, by ją zatrzymać. W trakcie akcji zderzają się z ożywionym kierowcą, co powoduje kolejną eksplozję. Znów wszystko zaczyna się od początku. Blair i Giną przestają już udawać normalność. Otwarcie rozmawiają o apokalipsie zombie, co wprawia ich współpracowników w osłupienie. Nienawiść i nieporozumienia narastają, prowadząc do coraz częstszych kłótni. Blair zgłasza Ginę na policję jako terrorystkę, a ta zostaje aresztowana na stacji benzynowej, lecz kierowca cysterny znów się rozbija, a zbiornik eksploduje. Giną i Blair przeżywają ten sam dzień dziesiątki razy, eksperymentując z każdą możliwą kombinacją działań. Uciekają, zabijają się nawzajem, a nawet mordują przypadkowych ludzi. Jednak bez względu na to, co zrobią, zawsze wracają do początku pętli. W końcu uświadamiają sobie, że potrzebują nowego podejścia. Giną błaga, by Blair dała jej spokój i nie próbowała jej powstrzymywać. Chce ukraść ciężarówkę, by wrócić do miasta i uratować swoje siostrzenice i siostrzeńców bawiących się w parku. Blair słucha i zostaje w biurze. Pozwala pracownikom wrócić do rodzin i zrywa z narzeczonym, zdając sobie sprawę, że nigdy jej nie kochał i nawet nie próbował jej ratować, gdy zginęła. Blair akceptuje swój los i pozwala, by zombie ją ugryzły, tylko po to, by dzień znowu się zaczął. Giną również ponosi porażkę, ginąc w kolejnej eksplozji. Po długiej rozmowie obie kobiety wreszcie zaczynają się naprawdę rozumieć. Po raz pierwszy dochodzą do kompromisu, a między nimi rodzi się przyjaźń. Zamiast się kłócić, łączą siły, odwracając uwagę agenta F B I, by wspólnie porwać cysternę. W czasie apokalipsy zombie paliwo jest cenniejsze niż złoto, więc są zdeterminowane, by je zdobyć. Blair i Giną skutecznie kradną ciężarówkę i przebijają się przez punkt kontrolny, ale wtedy zauważają grupę ludzi w niebezpieczeństwie, ściganych przez setki zombie. Podejmując odważne ryzyko, Blair i Giną wylewają paliwo z mostu na samochody znajdujące się na drodze poniżej i podpalają je, oddzielając ocalałych od zombie. Udaje im się uratować grupę ludzi i pokonać własne lęki, lecz cysterna ponownie eksploduje. Tym razem jednak obie kobiety przeżywają wybuch. Giną przypuszcza, że wszystko może być wspólną halucynacją, ale Blair jest przekonana, że to brutalna rzeczywistość, taka, w której musiały stawić czoła sobie samym, pokonać różnice i stworzyć prawdziwą więź w imię wspólnego celu. Gdzieś na jeziorach Ameryki Północnej dryfuje parowiec z ocalałymi z apokalipsy zombie. Na pokładzie żyje około trzydziestu osób, które nie tylko przetrwały, ale wręcz cieszą się życiem. Mają jedzenie, wodę, miejsce do spania, alkohol, prąd i muzykę. Zombie nie potrafią dotrzeć do nich przez wodę, więc wszyscy relaksują się i bawią, jakby nic się nie wydarzyło. Jedyną osobą niezadowoloną z tak beztroskiego życia jest D, samotna matka. Przywykła nie tylko do niebezpieczeństwa, ale i do samodzielnego rozwiązywania problemów. Jest stale czujna i gotowa zabić każdego, kto zagrozi jej lub jej córce, Lidii. Tymczasem Lidia ledwo z nią rozmawia. Uważa matkę za surową i agresywną, a podziwia Brooke, pewną siebie, elegancką kobietę, która dowodzi parówcem i utrzymuje porządek w społeczności. Tego wieczoru D zakłada sukienkę i pojawia się na przyjęciu, ale nie potrafi podzielić radości innych. Zazdrości Brooke łatwości, z jaką dogaduje się z Lydią i musi znosić krytykę barmana Billy'ego, który uważa ją za nudną i niegodną towarzystwa. Ucieka więc do kuchni, by jej nie widzieć. Brooke próbuje pocieszyć D, lecz nawet wtedy kobieta pozostaje spięta. Natychmiast zabija zombie zaplątanego w sieć, którego inni prawie wypuścili na pokład. W nocnej mgle D dostrzega sylwetki na brzegu i zastanawia się, czy to zombie, czy bandyci chcący przejąć statek i jego zapasy.
W nocy słyszy dziwne odgłosy na pokładzie, a rano odkrywa, że zaginął jeden ze starszych mężczyzn. Od razu podejrzewa Billy'ego, lecz nikt nie podziela jej podejrzeń, bo brak dowodów. Podczas śniadania Lidia mówi matce, że nie chce jej już w swoim życiu i pragnie, by De odeszła na zawsze. Zraniona De odchodzi, by ukryć łzy. Wkrótce zauważa Billy'ego, który wrzuca lustro do wody i uznaje to za sygnał dla bandytów na brzegu. Billy, nie chcąc wysłuchiwać oskarżeń, skacze do wody pełnej krokodyli i zombie, opuszczając statek. Lidia, widząc to, ucieka i chowa się przed matką. Nie chce jej już widzieć, ale sytuacja diametralnie się zmienia, gdy na pokładzie rozlegają się krzyki. De miała rację, Billy naprawdę był częścią uzbrojonego gangu. Siedmiu bandytów wdziera się na statek, chcąc dołączyć do ocalałych i podporządkować się Brooke. Zabijają starca i szykują się do egzekucji kolejnych sześciu osób. Billy i jego ludzie zabijają dwie osoby, po czym proponują zgładzenie Lidii i D, uznając je za najsłabsze i bezużyteczne. Niektórzy z ocalałych popierają ten pomysł, co głęboko rozczarowuje D, widząc, że nie ma już tu przyjaciół, zabija kilku bandytów i ucieka łodzią ratunkową, w której ukrywa się jej córka. Po dopłynięciu do brzegu D i Lidia zostają otoczone przez grupę potworów. Jedynym sposobem na przeżycie jest ukrycie się pod trupem zombie. D smaruje twarz córki jego krwią i same chowają się pod ciałem. Chwilę później dostrzegają Brooke, która również przeżyła. D rozważa jej zabicie, ale Lidia błaga, by tego nie robiła, przypominając, że Brooke była dla niej miła, choć czasem nieuważna. D obiecuje, że jej nie zabije, lecz zostawia głęboką bliznę na jej twarzy, przysięgając, że nigdy o niej nie zapomni. Niedługo potem D i Lidia trafiają na stary przyczep, w którym znajdują resztki jedzenia. Gdy D przeszukuje wnętrze, Lidia zauważa trzy zbliżające się zombie. Matka każe jej przygotować się do obrony i chwycić nóż, lecz Lidia nie potrafi tego zrobić. D zabija trzy potwory, ale Lidia ucieka w głąb lasu, by się ukryć. Zrozpaczona i zagubiona w dziwnych głosach, Lidia doprowadza D do granic szaleństwa, aż ta rozważa zakończenie życia ich obu. Wtedy znajdują je członkowie grupy zwanej Szeptaczami, dowodzonej przez kobietę imieniem Hera. Uświadamiając sobie, że może przeżyć, ukrywając się wśród zombie, D zabija Herę i tworzy z jej twarzy groteskową maskę zombie. Doktor Shanti Everett jest odludnym naukowcem i przyrodnikiem badającym świat natury. Żyjąc na odludziu, nie tylko obserwuje otoczenie, bada także żywe trupy, które nazywa homortice. Everett postrzega ich jako następny etap ewolucji natury. Ponieważ to właśnie ludzkość stanowi największe zagrożenie, naukowiec zamieszkuje w pobliżu chronionego obszaru, co pozwala mu obserwować i klasyfikować zombie na grupy. Wyróżnia łowców, obrońców i inne typy, lecz jego głównym obiektem zainteresowania jest osobnik numer dwadzieścia jeden. Aby go śledzić, Everett używa drona z kamerą i obroży nadającej sygnał lokalizacji. Jedynymi, którzy zakłócają tę naturalną równowagę, są nieznani łowcy odcinający głowy zombie i sprzedający je dla własnych celów. Spokojne życie Everetta zostaje przerwane przez Amy, zagubioną kobietę szukającą grupy ocalałych. Przemierzała podmokły teren znany jako martwy sektor, ale została w tyle po ataku zombie. Teraz ścigają ich całe stado. Everett nie spieszy się jednak z pomocą, obserwuje ją z dystansu za pomocą drona. Gdy obiekt numer dwadzieścia jeden atakuje Amy, naukowiec w końcu interweniuje i ratuje ją. Wracając do swojej chaty, Everett bada unieruchomionego zombie otoczonego żółtą taśmą, po czym wraca do domu. Amy podąża za nim, lecz Everett uważa, że nie powinna tu być i barykaduje się w środku.
Kobieta wchodzi na drugie piętro po drabinie i grozi, że umrze na werandzie, by po przemianie ugryźć go, jeśli nadarzy się okazja. Everett wpuszcza ją do środka i zauważa oznaki zatrucia. Dowiedziawszy się, jakie jagody zjadła, przygotowuje antidotum, po którym kobieta całą noc wymiotuje. Następnego ranka Everett próbuje wyjaśnić sens swoich badań. Uważa, że to, co dzieje się wokół nich, jest naturalnym procesem, a zombie stanowią część ewolucji przyrody. Odmawia pomocy Amy w odnalezieniu jej grupy, nazywając to głupotą, ale nie próbuje jej też powstrzymać. Ich drogi się rozchodzą. Samotna i przerażona Amy natrafia na obiekt numer dwadzieścia jeden i zaczyna go śledzić, zostawiając znaki na drzewach. Nocą wraca do chaty Everetta, by opowiedzieć o swoich spotkaniach z zombie, obiecując, że pomoże mu, jeśli on pomoże jej. Naukowiec niechętnie się zgadza, ostrzegając, że ten teren jest zbyt niebezpieczny, by przetrwać. Później Everett ujawnia, że obiekt numer dwadzieścia jeden był jego dawnym współpracownikiem i pierwotnym właścicielem chaty. Zmarł na ciężką chorobę, po czym zamienił się w zombie, stając się głównym przedmiotem badań Everetta. Naukowiec jest zdeterminowany, by go odnaleźć i zrobi wszystko, by tego dokonać, ale odmawia przyłączenia się do jakiejkolwiek grupy ocalałych. Dostrzegając inteligencję Amy i jej miłość do natury, proponuje jej, by została jego uczennicą. Kobieta odmawia, twierdząc, że lepiej umrzeć, niż żyć, oglądając ludzkie cierpienie lub jako bezduszny samotnik. Następnego dnia Amy i Everett natrafiają na grupę ocalałych, lecz zostają oni natychmiast zaatakowani przez zombie. Zamiast im pomóc, Everett nalega, by Amy pozwoliła naturze działać, mówiąc, że powinni tylko obserwować śmierć ludzi. Amy ryzykuje i próbuje pomóc swoim przyjaciołom, ale jest już za późno, wszyscy giną z rąk nieumarłych. Tymczasem obiekt numer dwadzieścia jeden przewraca się na plecy, nie mogąc wstać, i dryfuje po wodzie, oddalając się od brzegu. Everett ryzykuje życie, by go uratować, lecz w chwili, gdy ma go już wyciągnąć, Elygete atakuje i pożera zombie. Amy przecina linę i wdaje się z Everettem w gwałtowną kłótnię. Zanim odchodzi, Everett ostrzega ją, że ta strefa to szlak migracyjny zombie i nikt nie może tu przeżyć. Amy wyrusza, by odnaleźć swoją grupę, lecz wkrótce znów zostaje zaatakowana przez potwory. Everett nie reaguje, obserwując wszystko przez drona. Kilka dni później odwiedza obóz i odkrywa przerażającą prawdę: wszyscy ludzie, w tym Amy, przemienili się w zombie. Błąkają się po obozie jak bezmyślne istoty. Ukryty pod płaszczem z zombie skóry, Everett obserwuje Amy i innych, postanawiając uczynić z nich swoje nowe obiekty badań. Devon budzi się w lesie na obrzeżach małego miasteczka w stanie Maine i odkrywa, że cierpi na chwilową amnezję. Nie pamięta wydarzeń z ostatnich tygodni, ale towarzyszy mu przykuty łańcuchem zombie o imieniu Amanda. W samoobronie uderza ją w głowę sprężynową protezą swojej nogi, po czym słyszy głosy rozwścieczonego tłumu szukającego mordercy. Gdy spotyka małą dziewczynkę z latarką, Devon rozumie, że mieszkańcy uważają go za zabójcę i musi się ukryć. Chowając się w wąwozie z Amandą, zaczyna tracić kontakt z rzeczywistością i wyobraża sobie, że zombie mówi do niego, oskarżając go o morderstwo. Później zakrada się do miasta i odnajduje dom, w którym mieszkał przed utratą pamięci. Wtedy zaczynają wracać wspomnienia. Przypomina sobie, jak siedem lat temu przybył do tego miasteczka. Spotkał wtedy myśliwego, zawahał się, by strzelić, i popełnił błąd. Myśliwy otworzył ogień i ranił go w nogę. Devon mógł umrzeć, ale Amanda i jej młodsza siostra Nora znalazły go i uratowały.
Choć stracił część nogi, przeżył i był głęboko wdzięczny kobietom, które mu pomogły. Teraz, zakradając się do garażu, Devon zauważa ślady walki i uświadamia sobie, że rzeczywiście musiał zabić Amandę. Powody pozostają niejasne, ale w miarę jak wracają kolejne wspomnienia z ostatnich tygodni, przypomina sobie miłość i szacunek, jakimi darzyli go mieszkańcy. Łączyła go bliska więź z Norą, która nauczyła go grać na pianinie. Między nimi pojawiły się romantyczne uczucia, choć to, co wydarzyło się później, pozostaje tajemnicą. Słysząc dziwne odgłosy, Devon schodzi do piwnicy, gdzie znajduje chłopca zombie i skraca jego cierpienia. W tej samej chwili mieszkańcy miasta, polujący na domniemanego mordercę, atakują go, a jeden z nich uderza go w głowę, pozbawiając przytomności. Devon wciąż wspomina swoje romantyczne chwile z Norą. Wkrótce potem mieszkańcy miasteczka postanawiają przeprowadzić publiczny proces. Domagają się, by Devon przyznał się, co zrobił dzieciom i dlaczego je porwał, lecz on nic nie słyszy. Nora żyje, ale jej syn Garen zaginął, dlatego nienawidzi Devenę, uznając go za maniaka i mordercę. Arno, syn nieżyjącej Amendi, twierdzi, że Devon zabił jego matkę i zasługuje na najcięższą karę. Devon próbuje się bronić, ale rozwścieczony tłum nie chce go słuchać i skazuje go na śmierć. Zamykają go w furgonetce, planując zmiażdżyć ją łyżką koparki, by zombie mogły pożreć jego szczątki. Tuż przed śmiercią Devon przypomina sobie, że chłopiec Garen wciąż żyje i uciekł z piwnicy. Słysząc to, Nora błaga, by wstrzymać egzekucję i pozwolić Devonowi się wytłumaczyć. Większość jest temu przeciwna, lecz inni rodzice, pogrążeni w żałobie, wszczynają bójkę, by go uratować. Wykorzystując zamieszanie, Devon ucieka z furgonetki i zbiega. Niedługo potem odnajduje Arno, który kieruje się do małego domku nad rzeką. W środku przetrzymuje on Garena, syna Nory i kuzyna Devene. Okazuje się, że to Arno porywał i zabijał dzieci w miasteczku, wierząc, że w ten sposób ratuje je przed okrucieństwem współczesnego świata. Amanda nie tylko o tym wiedziała, ale też ukrywała zbrodnię syna, by mieszkańcy nie wymierzyli mu samosądu. Devon przypomina sobie wszystko i uświadamia sobie, że rzeczywiście zabił Amandę, lecz stało się to przypadkiem, w samoobronie. Próbując powstrzymać Arno, zostaje zaatakowany nożem, ale broni się metalową rurą. Odsłania prawdę o zbrodniach nastolatka, odkrywając dół pełen dzieci, które zamieniły się w zombie. Wzywa tłum, by pokazać dowody i pozwolić Garenowi mówić. Chłopiec potwierdza, że jego kuzyn więził go, co dowodzi niewinności Devene. Arno błaga o litość, lecz Nora i inni rodzice zaczynają go bić, po czym wrzucają go do dołu z zombie, czyniąc go ofiarą własnych zbrodni. Widziany przez Devenę akt okrucieństwa i nieludzkości, nawet ze strony Nory, kobiety, którą kochał, napełnia go obrzydzeniem. Postanawia więc na zawsze opuścić to miasto. Adelia i Eric, młoda para ocalałych, znajdują się w rozpaczliwej sytuacji. Ich grupa zamieniła się w zombie i zaczęła wzajemnie się atakować. Podczas ucieczki Eric zabija niemal wszystkie potwory i razem z Adalią ruszają dalej. Szukając schronienia, Adelia przypomina sobie o domu czarownicy mieszkającej niedaleko i sugeruje, że powinni poprosić ją o pomoc. Tej nocy docierają do domu i udaje im się wejść na posesję. W środku panuje przytłaczająca atmosfera, a ich przerażenie rośnie, gdy pojawia się Da Alma. Nie jest zadowolona z nieproszonych gości, ale okazuje współczucie i pozwala im zostać. Przed kolacją ostrzega, że nakarmi ich i pozwoli spędzić noc, lecz rano muszą odejść. Eric sprzeciwia się, twierdząc, że dom jest wystarczająco duży i bogato zaopatrzony, by mogły w nim mieszkać trzy osoby, co prowadzi do ostrej kłótni. W pewnym momencie rzuca się na staruszkę, wystraszając ją. Alma dostaje ataku, uderza głową o stół i ginie na miejscu.
Później Adelia idzie do łazienki, by zmyć krew z szyi, gdy nagle widzi dłonie starej kobiety próbujące ją udusić. To tylko przerażająca halucynacja, ale kobieta jest wstrząśnięta, przekonana, że gospodyni naprawdę była czarownicą. Erik, zachwycony tym, że dom należy teraz do nich, proponuje, by zostali tu na stałe. Adelia czuje się nieswojo, przejmując dom po zmarłej kobiecie, lecz Erik nalega, że nie ponoszą winy za jej śmierć i że mogą tu żyć, by tak piękny dom się nie zmarnował. Wkrótce Adelia postanawia pomodlić się za wszystkich, którzy zginęli w drodze do domu. Wtedy słyszy głos Ami, przypominający jej, że to jej dom i jej ziemia, a obcy nie mają tu prawa przebywać. Niedługo później również Erik zaczyna słyszeć dziwny głos, który okazuje się papugą w pobliskiej klatce. Ptak szybko staje się jego towarzyszem, sprawiając, że dom wydaje się cieplejszy i bardziej przyjazny. Tej nocy Adelia nie może zasnąć. Gdy odwraca się w łóżku, widzi ducha starej kobiety stojącego nad nią. Przerażona zaczyna się modlić i postanawia zbadać dom. Wtedy zauważa, że jedna ze ścian krwawi. Schodząc do piwnicy, widzi drzewa, z których wyłania się Maria, jedna z kobiet z obozu ocalałych, która zginęła i zamieniła się w zombie tuż przed ich ucieczką. Adelia uświadamia sobie, że to tylko halucynacje, ale stają się coraz silniejsze i bardziej przerażające. Erik udaje, że ją wspiera, lecz coraz częściej wpada w złość, gdy przypomina mu, ile osób zabił, by przeżyć. Wygląda na to, że stracił człowieczeństwo i zdolność do empatii. Mimo to Adelia wciąż próbuje dostrzec w nim mężczyznę, którego kiedyś kochała, choć staje się to coraz trudniejsze. Następnego ranka znajduje naszyjnik z krzyżykiem i zaczyna się modlić, gdy nagle dopada ją kolejna halucynacja. Kilka maleńkich srebrnych figurek Jezusa schodzi z krzyży, jakby miały ją ukarać za śmierć Ami. Później Adelia wychodzi na podwórze, by zaczerpnąć świeżego powietrza, lecz wizje się nasilają. W pewnym momencie otacza ją gęsta mgła, a ona zaczyna wyma nożem w powietrzu, po czym znów widzi ducha Ami. Wkrótce papuga, dotąd przyjazna, staje się agresywna i niepokojąca. Oboje próbują to ignorować, lecz Adelia widzi halucynacje wszędzie, jakby sam dom próbował ją zabić. Tej nocy także Erik zaczyna słyszeć dziwne dźwięki. Wychodzi na korytarz i znajduje fotografie, nie byle jakie, lecz zdjęcia z jego własnego życia, uchwycone w momentach, gdy zabijał ludzi i przemieniał ich w zombie. Przerażony tymi wizjami, Erik zabija papugę i uświadamia sobie, że nie mogą już tu dłużej zostać. Następnego ranka zakopuje ptaka i słyszy głos Marii, która błaga go, by otworzył bramę. Widzi ją żywą, proszącą o pomoc, ale odmawia. Gdy zaczyna zmieniać zdanie, Adelia uderza Marię kilofem, próbując mu uświadomić, że to nie ich przyjaciółka, lecz zombie. Zdeterminowana do walki, Adelia staje twarzą w twarz z duchem Ami, oświadczając, że to oni są prawdziwymi właścicielami domu. Uzbrojona w nóż schodzi do piwnicy i atakuje zombie zaplątane w gałęzie, zabijając je jedno po drugim. Przez chwilę wydaje się, że koszmar się skończył, lecz nagle dom pogrąża się w chaosie. Meble zaczynają się same poruszać, podłoga drży, a Adelia chwyta za broń, tylko po to, by zobaczyć, jak zamienia się w kryształowy krzyż. Patrząc przez okno, Erik i Adelia widzą, jak Alma powstaje z martwych i rusza w ich stronę. Ucieczka jest niemożliwa. Nie jest już zwykłym zombie, lecz czarownicą, przypominającą im, że ten dom na zawsze będzie należeć do niej. Alma zagania parę do piwnicy, gdzie, opętani przez halucynacje, Erik i Adelia rzucają się na siebie z nożami w dłoniach. Wkrótce stają się częścią grupy nieumarłych, razem ze wszystkimi ludźmi, których kiedykolwiek spotkali.